Ten samochód jest przygotowany na to, żeby e, przeżyć nim właściwie wszędzie. To jest belka, która musi być, bo ona prawnie musi być, ale że nikt nie powiedział.
Żeby ktoś osobówką się tam nie...
Tak, ona jest teraz podwinięta, ale normalnie można ją spuścić na dół.
Okej.
Ale nie ma żadnych określeń co do tego, jak ta belka ma wyglądać, więc my zrobiliśmy tutaj sobie bodajże sto dwadzieścia litrów wody w tej belce.
Czyli tam jest zbiornik zasobów.
Zbiornik z wodą, tak jest, można to sobie wyciągnąć.
Pokaż proszę to, co tam się dzieje.
Można wyciągnąć.
A, i tu jest wężyk, ciach.
Tak, tak.
Ty, ten na bimber jest <laughs> słuchaj, dobre.
Może być, tylko że trzeba utrzymywać wyższą temperaturę.
Do przemytu. To nikt się nie domyśli, że tam coś takiego jest.
Koło waży dwieście kilo. Tak gdzieś koło dwieście kilo.
O kurde.
I to jest przerąbane. Bo teraz tak, trzeba to wziąć, odpiąć, stoczyć, przetoczyć tutaj, podnieść go na podporach, ale dopiero będą zakuwane podpory e, jutro albo pojutrze. Także myślę, że w przeciągu tygodnia on powinien już wyjechać. O ile mi Bank Energii jeszcze przyjedzie od tego gościa, na którego czekam.
Legalnie można sobie tak wozić kanister z paliwem?
Eee, nie wiem, może ktoś jest na kanale, co się zna i mi podpowie. Znaczy ja bym się jedynie obawiał tego, że ktoś jest w stanie podejść z zewnątrz i rzucić tutaj niedopałka, bo tak w Rosji płoną, płoną różne samoloty, a tutaj łatwo to podpalić też.
No ale słuchaj, jest tu gaśnica, zaraz obok.
Od pana niedopałka <laughs> od razu.
Nie ma lipy, nie?